Ale, ale widzowie, dzisiaj jest ten dzień, w którym polecimy na kordy, które znaleźliśmy u Dave'a. Chował te kordy Yeti. A w ogóle, co ja mam na plecach, widzowie? Dave oraz Bzyku byli już w endzie. Zabili smoka i skołowali nam elitry, ponieważ zrobili to dlatego, że te kordy są po prostu bardzo daleko, a nie wiemy, co Yeti tam kryje, bo chował to straż w suficie. No zobaczcie sobie na kanale u Dave'a, jak to wyglądało. Zostawiajcie oczywiście łapę do góry, subskrybujcie, bo dzisiaj odkryjemy coś, coś nowego. Coś nowego, czego jeszcze dosłownie nie widzieliśmy. I polecimy dosłownie na te kordy elytrami. Mamy trzy elitry, no więcej na razie nam się nie udało skołować. Mamy trzy elitry i będziemy oczywiście lecieć. Mam stack fajerwerek, każdy sobie ogarnął. Także działamy, widzowie, i lecimy z tym tematem. Najpierw pójdę oczywiście do Bzyka standardowo. Cześć Bzyk, ogarnie... Masz?
Halo, halo, o już jestem, co jest? Mam elytrę, oczywiście.
W sumie to, w sumie to, to masz już skrzydełka, te skrzydła na skrzydło zakładasz.
A. A, jaka pszczółka, normalnie nie, ja wiem, ja wiem, że mam ten, ale teraz są takie latające, pano, teraz jestem.
No teraz, teraz wyglądasz jak pra profesjonalna pszczółka. No, no, teraz, teraz wyglądasz. Teraz oddają te skrzydła, no. Dobra, potka na niewidzialność jest mi niepotrzebna.
Piękne, piękne, trzeba tam... Trzeba na pewno jeszcze niezniszczalność na te elitry dać, ale wiesz, zdobyliśmy je i trzeba teraz...
Ogarniemy. Na razie nie, już mi się nie chce naprawdę. Chcę zobaczyć, co jest na tych kordach. To jest minus dziewięćset, sto jedenaście.
Ja też.
Bzyku, ty się znasz bardziej na kordach, nie? Dasz radę tam dolecieć.
Pokaż, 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 oczywiście, że tak.
Będziesz naszym przewodnikiem, okej?
Mhm, jasne, dobra.
Dobra, superancko, superancko.
Ja z minus dziewięćset, jasne, jasne.
Będziesz naszym przewodnikiem w takim razie i dolecimy sobie tam.
Dobra.
Jeszcze chodźmy po Dave'a.
Halo Dave.
Siemanko, widzowie.
<laughs> Jakie, jakie,
<laughs> Co to było? Co to było? Co to było? Co to było?
<laughs> jakie,
Jaki, jaki zjazd! No nie mogę, lecimy?
jakie przywitanie.
Siemanko widzowie.
Chłop tak stanął, popatrzył się i...
<laughs> Co tam?
Siemanko widzowie.
<laughs>
Ja chcę lecieć!
To było najdziwniejsze przywitanie na świecie.
Ja chcę być w stolicy!
Od naszym w stolicy.
Ja też, do stolicy, do stolicy!
Do stolicy, do stolicy. Panowie, a Bzyku ma teraz książkę.
Siema.
Przygotowaliśmy się na podróż, na piękną podróż, gdzie znaleźliśmy u Dave'a książeczkę. Yy, Bzyku, czy naprawdę dasz radę tam dolecieć? Będziesz naszym G P S-em.
Eee, ja wiem, ja wiem i dobra, będę G P S-em.
No właśnie, to ty to bierz tą książkę, ja nie chcę być za to odpowiedzialny.
No będę G P S-em, jak nie dolecimy, to trzeba będzie... Dobra, to nie, dolecimy, na pewno dolecimy.
Jak nie dolecimy, to Bzyku odchodzi z Palionowa.
O, tak!
Nie, dlaczego takie głupie? Nie, nie, zawsze bzyku, zawsze bzyku.
Tak, podoba mi się. Podoba mi się,
Bzyku!
Podoba mi się, tak, na pewno nie.
podoba mi się.
<laughs>
A, naprawdę jesteś niezabawny, da, pa, Pawle, Dawidzie.
Ale nie wiedziałem, że ty... Czemu ty byłeś na hita?
Dawid od razu, od razu Dawid.
No bo, no bo nie mam zbroi może, co? I ty mnie bijesz łukiem na największą mocą, nie wiem.
Ale, ale kurczę, nie miałeś całego życia, czemu ty nie jesz?
No nie miałem, no bo, no bo nie miałem jedzenia ze sobą akurat, nie wziąłem.
A i patrz co mam.
O, dziękuję ci, to jest moja siekierka.
No, no, no. <laughs>
<laughs>
Dobra.
<laughs>
Jak się gdy to powiedziałem?
Ja nie mogę.
Na drewnianą siekierę, chłop.
Nie mogę z wami, nie.
O, dziękuję, to jest moja siekierka. Dobrze wiemy, o co chodzi.
Nie.
E, dobrze, e, widzowie, w ogóle odbudowaliśmy domek palionki oraz skina, bo denerwowało, denerwował mnie ten lód, bo tak zie ziębiło mnie aż obok, jak miałem lód obok siebie po prostu przy ten.
No, nam odwala, nam odwala, dobra, go. Jak to mówią, mrozi, mrozi, widzowie.
Ała, nie, no i jedno życie mam. Do, do, nie, Dave, no bądź moją tarczą!
No nie, spadaj.
Dobra, no nie, no żartuję, dobra, lecimy.
No bądź moją tarczą! Dobra, ła, ła, dobra, <laughs> już nie bij mnie,
<laughs>
Co?
mam jedno serce. Co, chcesz mnie do pół serca?
To było to...
Mam, czekaj, nie, jeszcze mam jedno. O, teraz mam pół. Opa.
Dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, Dave, rób coś, rób coś, Dave.
Nie, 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 nie,
Dave!
Ej, nie, Marek, Marek,
nie!
<laughs>
nie zabiję cię, jak opowiesz jakiś żarcik.
Dobra. Eee, żarcik, <laughs> nie mogę, nie, dobra, zabij mnie.
Dawaj żarcik, no, Bzyku, dawaj.
Ja jestem żarcika z takiego fajnego.
No musisz, nie byle jaki, może być głupi, cringe'owy totalnie, nie wiem, co cokolwiek.
Eee, co? Nie wiem, co? Przychodzi baba do lekarza, a ja wiem co. Eee...
<laughs> Ja sam ten żart nie mów go. <laughs>
A, da, dobra, dobra, no, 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 nie, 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 to, to zły żart, to zły żart. A ten, o...
Ale ja mam fajny, ja mogę powiedzieć.
No, no, no.
To o pszczółkach akurat tematycznie.
A ja ginę, a ja, a ja ginę
Chcecie?
Dawaj, dawaj, no to za Bzyka, za Bzyka.
podobno.
Nie giniesz, no weź, idź.
Jaką porę pszczoły... Czekaj, wy... Gdzie jesteście?
Tu, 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 na górze.
<laughs> Gdzie jest?
Dobra.
Jak jak zwątpił.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Jaką porę pszczoły lubią najbardziej?
Wiosenno.
Miesiąc miodowy!
Jest.
Haha!
A, ale super!
Ja nie mogę. Ja nie mogę.
<laughs> A...
Zapamiętaj ten żart, bo będziesz miał go mówić cały czas. Dobra, Bzyku, no prowadź, nie?
Dobra.
Bzyku.
No, możemy już lecieć, możesz prowadzić.
Ja, ja, moja, ja powiem tak, mój ulubiona pora roku.
Ale jest noc, dobra, chodźmy jeszcze spać, no nie wytrzymam zaraz.
No ja, no kurczę, jak w Singapurze po prostu, no w noc to nie poleci.
Moj, moja, moja ulubiona
<laughs>
Mogę komary pogryzą, nie?
pora roku to jest...
Ja nie mogę, no co za kurczę burżuj się
Nie.
No, idziemy spać.
znalazł.
Śpię.
Ja nie mogę.
Moja ulubio-, moja ulubiona pora dnia to jest wtedy, jak mnie nie bijecie, nie? <laughs>
Aha, ale dobry joke.
A, dobra, śmieszne, śmieszne.
Ale beka.
Dobra, <clears throat> dawajcie.
Bzyku, gdzie ty masz łóżko? No.
Ale pompunia.
No, no u siebie, no. Co jest nie tak?
Normalnie taki śmieszny żart, jak, jak się nazywają śpiące wory, śpiwory, haha.
Dobra, panowie, zapraszam was na zewnątrz.
Let's go.
Rozpoczynamy wylot. Wylot ze stacji Palionowo.
Mam pół serca.
Dawaj, zaczynaj.
A może na pół sercu, co na pół serca? Dobra, zaczynam.
Nie, zaczynaj, no.
Challenge. Na pół, na pół za challenge.
Uwaga, dobra, mam pół serca, nie żartuję.
W którym kierunku?
Dobra, go, lecimy. E, lecimy, to będzie tamten kierunek.
Na, na pół, na pół challenge.
Tam?
Uwaga, żebym ja tylko dobrze... E, tak, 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 dokładnie, uwaga, lećcie za mną. Hop, tutaj!
Lecimy, panowie! Szybujemy!
Podróż!
Oszczędzajcie fajerwery.
E, właśnie, właśnie, no tak powoli, powoli, powoli. Co tam?
Jasny gwint, pierwszy raz lecę na Palionowie, coś pięknego.
Okej, okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale to fajnie wygląda. Jo. A zobaczcie tą panoramę
Uuu.
No ależ pięknie tu jest.
Palionowa z tyłu.
No, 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 dobra.
No, pillagerzy, wszystko, idziemy, dobrze, dobrze, dobrze lecicie, dobrze lecicie.
Gdzie ja sobie w ogóle ustawię dalszy system renderowania, panowie?
Renderowanie chunków, dobra, na spokojnie.
Gdzie jesteście?
Ja, no, kurwa.
A, widzę, widzę, widzę cię, widzę cię.
O, widzę was, widzę was w trójkę, no.
Widzę, widzę, no.
Dobrze lecimy w ogóle?
Tu. Tak, dobrze, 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 no chodźcie za mną. Za mną lecie, tylko ja nie, nie wiem, ile zużyliście fajerwerek?
Kurde, ale tu zimno. Ej! Co to jest? Patrzcie to przed nami!
O kurde!
Ej, co, stop, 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 to jest to chyba. Właśnie, czekajcie, czekajcie.
To jest to? Ale to jest na tych kordach, czy to jest coś innego?
Wylądujmy, wylądujmy tutaj, tak, ale weźcie tak.
Sprawdź, kurdy.
Jasny gwint, jakie wielkie!
Ale potężne.
Wylądujmy, ej, czekaj, czekaj. No zobacz se, no zobacz se, tak, to są te kordy. To są te kordy.
Wow.
Tam do dziury.
To są te
Tam do dziury.
To są te kordy?
koordynaty. Na pewno, na pewno to są te kordy, tam.
Pokaż. siedemset. Ej, faktycznie, no, sto, sto kratek jesteśmy od tego.
No.
Ej, to jest blisko.
Ej, chłopaki, macie jakieś jedzenie?
Ja mam, ja mam, Dawid.
Jedzenie, trzymaj. Ej, mam, ja, ja mam twoje chyba nawet, nie wiem.
No widzisz, no to...
Dzięki.
Dobra. Eee, <laughs> jak wszyscy dziwnie dziękują.
<laughs>
Dziękuję za siekierkę moją.
<laughs> Nie, za
Dzięki.
O.
siekierkę było, nie, to było, a to, o, o, dziękuję za siekierkę, jest moja. <laughs>
<laughs> Jest moja.
Ja spokojnie, ja czemu wy tam uważajcie, uważajcie, ja mam pół serca.
No a co mamy robić?
No właśnie, ale nie ma nikogo na serwerze. To jest idealny moment.
No właśnie, ale mam jedną poteczkę na niewidzialność.
To jest...
Możemy trochę tak, każdy zrobi gula i
Nie no, ale
Tak, właśnie,
myślę, że starczy.
nikogo nie ma.
podzielmy to na trzy, każdy łyknie se i będzie dobrze.
Znaczy ja też mam potkę, ale chyba nie będziemy marnować, przecież nikogo nie ma na serwerze.
No dobra, to ale gorzej jak ktoś wejdzie, nie?
No, kamer raczej nie ma tutaj w Minecraft, nie?
No ja nie mam, ja nie mam potki, ja mam, nie mam potki, mam pół serca, czemu, czemu ja muszę...
A! Pałac Yeti, pałac Yeti, pa.
Co?
To jest od Yetiego? Palac. Ej, ale to poczekaj.
Ja cię kręcę.
Nie roz...
Widzisz, to jest to, co ukrywał.
Nie zostawiajmy śl...
Wafel.
Jakie to jest wielkie, jak on to wybudował? On? Ktoś mu to wybudował.
Właśnie.
Wow.
Palionka mu to wybudował, albo Milki, no nie wierzę.
No. Nie, ja mi się wydaje, że nie współpracuje, przecież Palionka jest porwana, nie?
A palionka nie jest? No.
Nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, ja, ja w to nic nie wierzę.
Chociaż w sumie...
Obejdźmy naokoło, nie no to jest... To nie, nie, Yeti tego nie zbudował, Palionka, nie wiem, Milki, Milki w miarę potrafi budować, także no nie wiem. Ej, tu jest wejście!
Myślisz, że Milki współpracuje?
Co?
Tyłu?
A, bo to jest od dru- drugiej strony. <gasps> To jest taki pałac? Patrz, kominek.
O kurde, ale to jest piękne.
Wow.
Ja.
Co jest?
Ej, weź, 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 czekaj, bo ja się boję, nie wiem, tutaj nikogo nie ma, ale musimy sprawdzać te, jakieś tablice.
Kurde, myślałem, że to już będzie jakaś tajna baza. Tam po prostu jest dirt. Czemu te drewno się pali w nieskończoność?
No bo może.
Jakim cudem?
Nie wiem, stary.
Ej, może, ej, to znaczy, że ktoś tu był, to znaczy, że ktoś tu był.
No tak, no nie da.
Ej, secret! A nie, dobra.
<laughs> Jak się tak zwątpił. Mamy tutaj ciasto niedojedzone.
Myślałem, że jest secret base.
To jest niby tak chyba kuchnia. Okej, to jest...
Stary, chodź do góry!
To jest taki duży salon. A co ty miałeś tam secret? Gdzie to było? Tu?
E, chodź, pokażę ci.
Tu? A tu jest wejście jakieś.
E, no, nie tu, nie tu, tu. Secret. Secret room.
Tu?
Patrz, to była drabina, ale tam nic nie ma.
A. O może coś jest. O może w trakcie budowania jest czegoś.
Myślałem, że tam jest secret. Ej, może, no.
Możliwe.
Może, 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 może.
No.
Dzięki za zamknięcie mi drzwi. No.
<laughs> A tu jest wyjście. Dobra, nie, nie musimy wszystkie drzwi zamykać za sobą.
Ja zgasiłem ten ogień.
Zamykajcie wszystkie drzwi za sobą.
Ej, o nie, ej.
Nie róbcie przypału, chłopacy.
Nie róbcie przypału.
No.
A tu co to jest? Nic? Nic. Panowie, umiecie tak?
Tu?
Umiecie tak?
Drabina. To.
Czekaj.
Poka.
Włożę litrę. Kurde!
<laughs> Co za bot.
<laughs>
O kurde, też nie umiem.
Ja mam pół życia, ja nawet nie próbuję.
<laughs>
A, zginę zaraz, nie robię tak.
Czekaj.
Uważajcie, uważajcie, uważajcie. A wy
O.
Nie, nie.
chcecie tutaj tak się położyć na tym.
Tak, no, nieważne, nie, nie róbmy tak, bo zginiemy.
Dawaj.
Dobra, ściągamy litrę.
Mm, co to jest? To jest w ogóle dziwne.
Ja nie wiem, gdzie iść. O!
Czekaj, tu jest chyba wejście do wieży.
O kurde, jestem na zewnątrz.
Wow, faktycznie.
Ale tu jest przejść.
Ej, patrz, tu się wchodzi znowu. Jo.
Ale to są, to są pokoje. A tam co dalej jest, bzyk?
Nie ma, nie ma, tutaj właśnie nie ma nawet wejścia na górę.
Tu jest wieżyczka. Tu jest wieżyczka z wejściem na górę.
Tutaj jest jakaś wieżyczka, tu się da wejść, no.
No. I tu też, i tu też.
Tutaj też, te dwie wieżyczki są większe, tamte są mniejsze.
A do tych się nie da.
Tak, bo one są malutkie, a tamte są większe, one są gigantyczne z tyłu.
A one są mniejsze. A. Pak, gdzie Dave popyla? Dave, co nic nie mówisz?
Ty, Dave, Błażej, weź tam, powiedziałbyś
To spra- sprawdzam, nie?
Po, po co są
kolegom.
Możliwości.
płytki?
Dobra, czekaj, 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 bo tu trzeba...
Ma antypoślizgowe, kurde, półpłytki.
A uważajcie, bo tutaj można, wiecie, pod stopami może być nieprzyjemnie.
O kurde! Ale ładne! Ale ładne.
Ale ładne, ładnie to wygląda.
To super wygląda, ej, on...
No ja mam lęk wysokości.
A Marek stań na środku.
Ej, może ktoś tutaj był.
Stań na środku, Marek, przetestujemy.
Ja mam pół serduszka, to mnie tutaj...
<laughs> Aha, no.
Dała.
<laughs>
O nie!
A, no powiedziałem, że mam pół serduszka!
Myślałem, że...
Nie, gdzie on jest?
Powiedziałem, że mam pół serduszka!
Ja nie mogę, czemu to zrobiłeś? On tu nie wróci, przecież on elytrę
No i koniec.
O nie, o nie.
teraz stracił. On elytrę stracił. Daj mi jego elytrę, polecę mu szybko zanieść.
Dobra, nie no, Bzyku, to nie jest tak daleko, no przyjdziesz tu pieszo, nie?
Daj, daj mi elytrę, daj mi jego elytrę, polecę mu zanieść, polecę mu zanieść, bo to jest
Jasne, no przyjdę, przyjdę.
No dobra, dobra, to ja czekam na was.
blisko. Przecież chwilę to jest sam być.
Czekam na was. O, ile można czekać na was, ja nie mogę.
Dobra,
Już, już, już
Dobra.
uspokój się, synek, to wszystko przez ciebie.
jest okej.
Dobra, wbijamy na górę.
Jak przeze mnie. Ale to jest dziwnie skonstruowane.
Wow!
Ej, pa, łóżko! Sleeping room.
O kurde! Ale ładne, to jest takie dla, dla Yetiego.
Jakie malutkie.
Czy to nie jest pokój...
Takie trochę z jajem.
Może tutaj pan... Ej, może tutaj...
Jakby to było różowe, to bym wierzył, że to jest pokój palionki, nie?
Jestem królem, więc wszyscy łapy w górę.
No.
Jestem królem.
O nie!
Nie!
<laughs>
Ale, ale wy, ale
Stary, mam pół serduszka.
Jak ty to przeżyłeś?
wy...
Mam pół serduszka.
<laughs> Co wy macie z tym pół serduszka?
Naprawdę? Ej, dobra, ja, ja elytrę założyłem, ja wiedziałem, że to się tak skończy.
Naprawdę.
Ja sobie założyłem elytrę, nie?
Ja nie mogę, co wy macie z tym pół serduszka? Zjedz, Dave, chodźcie tutaj, idziemy do góry.
O, wylatuję, nie?
O, Drabina, Drabina. Tylko musimy naprawić. O kurde, ślad.
Trading.
Dave, ty masz chyba płotek.
A! Chodzę.
Tak, ty masz płotek.
No mam, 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 no dam, dam, dam zaraz.
Zapraszam was do góry, panowie. Zapraszam serdecznie.
Czekaj, czekaj, bo muszę naprawić płotek, nie?
<laughs>
<laughs>
Dobra, naprawiam.
Zapraszam was serdecznie.
Uff.
Dobrze, dobrze.
Z góry tu? No dobra, no.
Żadnych śladów nie zostawiamy. Super, bardzo mnie to cieszy.
Ja cię sunę. O,
Dobra.
Dobra.
łóżko. Ej!
Moje, moje, ale on brzydko pisze, dziewczyny.
Stary!
A, Palionka i Milki, no, super.
<gasps> Ej, ja cię kręcę, co to jest?
I to jest chyba łóżko Yetiego.
Co to ma być?
To jest...
Ej, dobra, dla mnie szczerze to jest dowód na to, że on coś tutaj kombinuje, nie?
Co to jest? Cholipka.
To jest chyba, to jest chyba łóżko, łóżko Yetiego tu jest.
To, to już jest, to już jest, nie jest przypadek. To nie jest przypadek, stary.
No, to są już takie zwykłe pokoje.
Yy.
Dobra, ja nawet nie chcę mi się wchodzić do góry. Dobra.
No.
Na, na, nadal nie ma nikogo na serwerze, okej.
To jest palionka.
Czyli jest szansa, że palionka jest gdzieś w tym miejscu, że może...
Mm.
Serwus YouTube! Witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie.
<laughs>
Ja jestem Milki.
Nie, co, co ty robisz? Co ty robisz? O nie! Weź.
Serwus YouTube!
Ej, patrzcie mi, jak fituje głowa, główka, głowa palionki na mnie, patrzcie.
O! Nie.
Kurde.
O, super, super fituje, podoba mi się.
Pokaż, pokaż. No, ale żeś ma głowy, ale łeb, ale łeb jak sklep.
O, ale, ale syf.
Daj mi, daj mi tą głowę palionki.
Wyglądasz jak marshmallow.
Daj mi tą głowę palionki.
No.
Zobaczyć, daj, daj mi, teraz, teraz ja. A, żeż mi, daj mi, daj mi, daj mi. Pokaż mi tą palionkę.
O.
Po, pokaż mi ten łeb palionki!
<laughs>
No. Dobra, dosyć, dosyć, dosyć.
Nie no.
Milka przez dwa A.
Jezus, co my robimy? Zostawcie to. No, no bzyk, zostaw już tą głowę.
No ja też. Dobra, dobra, nieważne.
Ja też chcę. Dobra, spadamy stąd, spadamy, bo ja nie wiem, kiedy on
Ja nie mogę. Ale
Czekamy.
wejdzie.
zmęczenie baterii.
Ale dobrze, że wiemy, że jest coś takiego. Jak stąd wyjść?
Nie, szczerze to już nam daje wszystko. Ła.
No kurde, jak stąd wyjść szybciej? To jest pogmatwane jakieś skręc...
Zakładam.
Ty, a to było zniszczone?
Pa, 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 pa.
Mogę tu zejść?
To było zniszczone.
To.
O. Nie wiem, nie, nie. Ma ktoś płotek?
Nie, to nie by-, no, nie. To było zniszczone, to było zniszczone.
No jak,
Nie, nie, to...
A.
jak nikt nie ma płotka, jak nikt nie ma płotka, no to było.
Okej.
To już było zniszczone.
Dobra, dobra. Nie mam, nie mam.
To już
Dobra, spadamy stąd, panowie.
Nie, nie.
Panowie, eli Elytrek. Ej, czemu mam?
Daj mi tego.
A, bo ja mam firewerki.
Elytra w dłoń. Dobra, elytra w dłoń, widzimy się na Palionowie.
Na, na, na. No jak na Palionowie, przecież to jest tak blisko, proszę cię.
Ty, ale weźcie, nie, nie zużywajcie no tyle tych fajerwerek, to jest powalone, no co wy robicie?
<laughs> Przepraszam, no z emocji.
<laughs> Słuchaj mnie, Marek, gdzie ty jesteś? O, Marek.
Patrz, i tu jest już to pole i tutaj się ty, Bzyku, pojawiłeś, nie?
Marek.
W tym miejscu.
Nie, tam troszeczkę dalej, ale tak, bliżej.
No tu, no tutaj. Na polu
Mhm, dokładnie.
To nie jest to daleko, no nie, nie, nie jest to daleko.
pszczółkowym. To jest mega blisko. To pieszo? To masz trzy minuty, jak idziesz z pieszo gdzieś.
Wow. No w sumie tak, masz rację.
Coś, coś w tym stylu. No ale elytrą masz lepiej.
Pillagerzy!
I dzień dobry, Palionowo, jak to jest przepięknie, jasny gwincier, jestem dumny z naszego miasta.
Dzień dobry, pillagerzy.
Widzowie, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, oczywiście widzimy się w następnych filmach. No i do zobaczenia. Do jutra, na razie.